Cześć! Czas by trochę nadgonić ten moje przygody ze szkołą, no to moje vlogowanie, czy jak to nazwać, odbywają się z taką bardzo wątpliwą regularnością. W zasadzie mogę powiedzieć, że strasznie, jakbym był widzem, to bym się sam na siebie wkurzał. Także spróbujemy dzisiaj nadgonić, ile się da. Okej, więc lecimy z matematyką 4. To jest semestr, który rozpoczął się w styczniu zeszłego roku i zakończył się w maju zeszłego roku. Także trochę jestem do tyłu, nawet nie trochę, a bardzo. Zmienił nam się nauczyciel. Nauczyciel, który był poprzednio, dawał pierdyliard przykładów, robiliśmy wszystko, pisaliśmy. Za to nie dawał żadnych skryptów, żadnych notatek, żadnych dodatkowych materiałów. Natomiast ten nowy nauczyciel dał same materiały, wykłady były super, wszystko ładnie opowiedziane, piękne moim zdaniem notatki i wszystko super pięknie. Za to praktycznie żadnych ćwiczeń. W związku z czym, tak jak mój zeszyt, powiedzmy matematyka trzecia, nie wiem, czy ona się zaczęła tutaj, czy już się zaczęła wcześniej. Być może nawet gdzieś tutaj. A teraz nie dam sobie ręki uciąć, bo bym nie miał ręki. W każdym razie, no tak, to już jest czwarty, to jest wszystko, to jest co zrobiłem na matematyce 3 u poprzedniego nauczyciela, a tu na matematyce 4 to jest to, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no i koniec praktycznie. Także tu żeśmy nie robili praktycznie żadnych ćwiczeń, wszystko żeśmy oglądali sobie na tablicy i tak dalej. Także nie było jakiegoś parcia, żeby ćwiczyć, no i to się trochę odbiło. A zacząłem od matematyki, bo to jest przedmiot, który skopałem najbardziej w ogóle ever. Także może opowiem o tym. Ponieważ z notatek niewiele wynika, <clears throat> to wrzucam tutaj screenshota i tak wyglądało mniej więcej to, co mieliśmy na lekcji, ten nasz program cały. Czyli na początku przed integralsami jeszcze było coś takiego, co się nazywało partial fractions, czyli to chodziło o to, żeby rozbić sobie ułamki na dwie części i potem nam na podstawie tego obliczyć.
Nie da się tego wytłumaczyć normalnie, także myślę, że są kanały matematyczne, które takie rzeczy tłumaczą. Potem było integration, czyli to całe tak całkowanie i różne takie sposoby i zakończone to było integration by substitution, czyli nie wiem, całkowanie przez odejmowanie, tak to się nazywa, nie wiem. No, następna rzecz to było Laplace, nie wiem, po polsku pewnie przekształcenie Laplace'a albo coś takiego. No i potem jeszcze, żeby obliczyć tego Laplace'a, to żeśmy używali differential, to będzie pochodne chyba, tak? No w każdym razie tego typu rzeczy. I na samym końcu były matryce, czy macierze. I za nimi jeszcze jakiś tam sequence and series, ale to było tak liźnięte. Ja nawet nie wiem, czy ja mam cokolwiek w zeszycie na ten temat, obawiam się, że nie. Co najbardziej mi przypadło do gustu? Najbardziej mi się podobały macierze, te, czy matryce. Właśnie, pytanie. Macierze chyba. Macierze to one były troszkę bardziej skomplikowane, to już były takie macierze na 3 na 3 i tam trzeba było je odwrócić, przekształcić i tego typu rzeczy. I generalnie bardzo proste zadanie, ale bardzo, bardzo upierdliwe, bardzo dużo rzeczy tam trzeba było zrobić. I bardzo dużo było takich drobnych obliczeń. Ja tu zresztą mam na przykład jakieś takie zadanie, więc to jest jedno zadanie, że tam powiedzmy mamy taką matrycę, taką, taką i taką i potem je musimy dodać, odjąć coś tam i wychodzi z nich, nie wiem czy wychodzi, czy potem jest podana jeszcze kolejna właśnie taka 3 na 3 i ją trzeba odwrócić, przekształcić i tak dalej, i tak dalej, i na jej podstawie coś tam obliczyć. I bardzo mi się to podobało i bardzo się cieszyłem, że to mogę robić. I powiem wam tak, jak przyszło do egzaminu, w ogóle tak, egzamin był w maju, a ja wyjeżdżałem też na wakacje w maju. I jak sprawdziłem terminy generalnie, jak wygląda sprawa z egzaminami, no to powiedzmy egzaminy miały miejsce od, nie wiem, powiedzmy 10 do 21 maja. No nie wiem, czy jakoś tak. I w każdym razie, jak bukowałem sobie wakacje, no to jak żeśmy sprawdzali różne rzeczy, sprawy z biletami i tak dalej, no to wyszło nam, że najlepiej by było pojechać 21 maja. I ja mówię tak, te egzaminy trwają, przecież nie będzie tak, żebym ja akurat miał takiego pecha, że będzie egzamin na 21, więc zabukowaliśmy wakacje od 21 maja. No i oczywiście okazało się, że matematyka 4 właśnie będzie tego 21 maja. Więc musiałem iść tam do dziekanatu, pisać jakieś prośby o przeniesienie mnie na inny egzamin, jakieś tam wytłumaczenia dlaczego. No dlatego, że jadę na wakacje. No zajebiście, nie? Ale przeszło bez problemu, nikt nie robił tam z tego żadnych tam kłopotów. W związku z czym Pojechałem na wakacje, no i egzamin zdawałem pod koniec sierpnia. W związku z czym, tak, tu nie ćwiczyliśmy, wiecie, jak się w wakacje uczy, nie? No po prostu, no powiedzmy średnio, nie? No ale powiedzmy, że poszedłem przygotowany na ten egzamin, bo wszystko umiałem zrobić, no i było ok. Tyle, że mi się wydaje, że trochę zabrakło tych ćwiczeń. No i robiłem właśnie, miałem takie zadanie, nie wiem, tego typu, czy takiego typu. W każdym bądź razie chodziło właśnie te odwrócenia i tak dalej. Tam był tam jakiś właśnie układ równań, coś tam. No i oczywiście narobiłem w nerwach, myślę, nie? Zrobiłem całe to zadanie, ono nie było na jedną, tylko na dwie strony. Zrobiłem je całe i ono mi wyszło źle. Więc mówię, spoko Maroko, a od tego zacząłem, nie? Bo były 4 zadania do zrobienia na 2 godziny. Mówię, spoko Maroko, weźmiemy jeszcze raz. I próbowałem znaleźć, gdzie tu błąd był, znalazłem niby jakiś błąd, obliczyłem wszystko, znów skopane. Więc mówię, a wezmę, zrobię od początku je jeszcze raz, nie? No bo naprawdę podobały mi się te matryce i zrobiłem jeszcze raz. I gdzieś w połowie robienia spojrzałem na zegarek i się okazało, że już minęła godzina tego egzaminu. I w tym momencie się zesrałem już i po raz drugi jak je zrobiłem, to też je skopałem. Nie wiem co nawet, co tam mi nie wyszło. W każdym razie jak skończyłem to zadanie z tymi matrycami, które w sumie nie wyszło, to było już godzina 20 egzaminu i zostało mi 40 minut, a 40 minut było, jedno pytanie było właśnie z tego integration, drugie zadanie było z Laplace'a, trzecie też z jakiegoś Laplace'a, tak generalnie każde zadanie było z osobnego działu i tak naprawdę co mi się udało zrobić, to mi się udało zrobić, ale poszło bardzo słabo i to był najgorszy egzamin, jaki w ogóle zdałem w historii mojego studiowania tutaj. Także tak wyglądała matematyka. Oczywiście do wyników przejdę później. Kolejnym zadaniem był, czy kolejnym przedmiotem był projekt i to jest mój projekt, taką trzeba było płytkę, to jest przetwornik analogowo-cyfrowy. Tylko myślę, że nie ma sensu, żebym tutaj siedział i opowiadał o nim. Myślę, że warto, żebym zrobił o tym zupełnie osobny odcinek. To się podłącza tutaj do Arduino i to powinno, zdaje się, że tak to się podłączało i po prostu na monitorze możemy odczytywać tutaj z tego przetwornika nam różne takie pierdoły. No w sumie jest to fajny taki projekt, dużo się przy nim nauczyłem. No i mówię, trzeba było nam troszkę się tutaj pobawić w lutowanie, co ja zresztą bardzo lubię. I to też mi się wydaje, że poszło mi dosyć dobrze, także jestem dosyć zadowolony. Wszystko wygląda tak jak trzeba.
No i tyle. No i mówię, to było akurat proste. Tyle, że trzeba było do tego dorzucić książkę, napisać i to był największy ból dupy, pisanie tych tam. Ale mówię, że o tym może zrobię osobny program. Tak jak mówiłem już, że zrobię film o tym projekcie z zeszłego roku, no to w końcu muszę się za to zabrać. Jak skończymy szkołę, to wtedy się zajmę za robienie filmów o projektach, które zrobiłem. Kolejnym przedmiotem jest Digital Systems. No i oczywiście nie mam żadnych notatek, bo żadnych notatek tutaj nie ma. Co mam? Mam oczywiście ten arkusz z ćwiczeniami. I ćwiczeń w tym semestrze było cała masa, bo było ich 20. To one są ładnie rozpisane, ja może spróbuję to zbliżyć, żeby lepiej było widać i będziecie mieli jakieś pojęcie. Także to są te laby. Za zrobienie każdego labu była inna ilość punktów. I żeby zdobyć 100%, to trzeba było zrobić, mi się wydaje, że chyba 120, no ale nie będę, teraz nie pamiętam za bardzo. W każdym razie im więcej się zrobiło, tym się więcej umiało, no i tym samym tym więcej się potem dostało za te laby, jakby wyższą ocenę i tak dalej. To wpływało w każdym razie na egzamin. No i tak jak mówię, proste jakieś laby miały 7-8 punktów, jakieś trudniejsze miały 10-15, a te pierwsze nawet 20. Także jak ktoś się uparł, a nie miał czasu, no to mógł sobie zrobić same te najwyżej punktowane i powiedzmy to mu dawało jakąś tam gwarancję w miarę tego, że dostanie z tych labów dobrą ocenę, chociaż muszę powiedzieć, że te wszystkie ćwiczenia, które są powiedzmy wysoko punktowane, to one też są duże. No i najczęściej to jest tak, że no mówię, takie powiedzmy ćwiczenie czwarte powiedzmy, mamy tutaj, tu się zaczyna, tu coś leci, tu coś leci, tu coś leci, tu jest coś. Nie wiem, czemu to jest question 2, część druga. Tu jest piąte dopiero. Także, no mówię, to nie jest tak, że to jest ćwiczenie na, nie wiem, na kawałek, tylko że to rzeczywiście trzeba było się narobić. No mi oczywiście z tego dobrze poszło, bo ja lubię Digital Systems, także, no mówię, różne tutaj rzeczy. Ja może do mojego labu, jak oddawałem go, to dołączyłem taki krótki film, w którym miałem wyniki większości, bo w części było tak, że trzeba było podać zdjęcia, jak to wszystko działa, więc stwierdziłem, że jak zrobić zdjęcie licznika na przykład, musiał zrobić 10 zdjęć i je wrzucić jedno po drugim, więc to nie ma sensu. W związku z czym zrobiłem taki krótki film, także najwyżej, jeżeli Jeżeli ten film, ten, który teraz robię, nie będzie jakoś kosmicznie długi, to wrzucę ten mój film z tego labu na końcu, to będziecie wiedzieli mniej więcej, o czym te laby były. Bardzo fajny przedmiot, no i jak zwykle lubię, no to dobrze mi poszedł. No i przechodzimy do Javy. Java była bardzo fajnym przedmiotem, bardzo w sumie dla mnie przynajmniej prostym. No i rozpoczynaliśmy od zupełnych początków, czyli na przykład jakieś tam wypisywanie czegokolwiek na ekranie. Po raz kolejny bawiliśmy się w jakieś tam w zamianę danych z takich na takie i mówię, to było dosyć wdzięczne, to było dosyć proste. No i mówię, potem przechodziliśmy do coraz trudniejszych rzeczy, do jakichś sortowania, wyciągania tych danych, które nas interesują i tego typu rzeczy. Już potem zobaczcie, takie bardziej trudniejsze rzeczy. No i zwieńczeniem całego kursu było zrobienie takiego małego projektu. No i mieliśmy listę jakichś tam nazwisk i trzeba było zrobić kilka opcji, żeby je wyświetlić, całą listę, żeby je posortować w porządku alfabetycznym, żeby można było wyszukiwać tą listę, żeby można było znaleźć to nazwisko, które jest najdłuższe i na przykład wyświetlić tylko poszczególne rzeczy z tej bazy danych. Także nie było to jakoś specjalnie trudne, ja to gdzieś tu mam nawet. To jest mój projekt. Zdaje się, że to jest to. Tak jest. No i tak to mniej więcej wyglądało. No nie wiem, czy to jest długi program. Mi się wydaje, że aż taki długi nie jest, jak na to, co tam trzeba było zrobić. Pewnie są tacy, którzy są w stanie to zrobić lepiej. No ale mówię, tak na tym zakończył się półroczny kurs Java. Także to było proste, to było łatwe i to mi się podobało. Zresztą ja widzę, że nie mam większego problemu z programowaniem. Także tak to mniej więcej wyglądało. No i mówię, egzamin również poszedł mi w miarę dobrze, także jestem z Javy, jestem zadowolony.